Jak?
Musiałem się ruszyć. No dawać, dawać to. Lol. I też Fraps obniża sprawność troszeczkę systemu, ale...
Coś, kurde, nie wiem, bo nie mogę się zalogować na...
Hmm?
O. O, jest connection lost. Dobra, poczekam, aż zrobi mi T H V.
Za dużo rzeczy się robi, wiesz?
No.
A u mnie chyba zdurniały te lapatrony, latają po systemie. O, też się przeloguję.
Chyba pójdzie teraz. O, chyba nie.
Kurde. Nie może w końcu domyśliły się, gdzie mają trafić.
Nie, Lox, następnym razem trzeba zrobić jeden wielki dom, w którym będą... Będzie wszystko.
Tak. Tak jak na pierwszej mapce było, mniej więcej.
No, no.
Nie chce się to zrobić, no. Znaczy nie, no robi się, bo latają surówki, przetapiają się, wiesz.
Zobacz w moim domu, czy przypadkiem się nie zrobi. Mhm.
Kabli tysiące się robi.
Ojejku, mnie non stop wywala, więc ja zaraz y, dopiero przyjdę.
Dobra.
Znaczy dopiero tam wejdę.
Hmm.
Aha, bo tych Lapatronic Energy Orb się tyle musi zrobić. A, dlatego to tyle trwa. Dobra, mam już ten Adjustable.
Co disable?
No, Energy Storage Unit.
A przecież ja to już tam postawiłem.
Ja to zrobiłem do domu.
A.
Bo to ile energii mieści? Trochę więcej niż M F S-u, nie?
dziesięć M F S-ów chyba.
No.
dziesięć, no. No i możesz sobie ustawiać, ile tam chcesz, nie?
Znaczy ja potrzebuję to jako magazyn energii, żeby naładować sobie cokolwiek na przykład, nie?
Żeby chodziło. Mhm. No, no to wiesz, trochę ci zajmie naładowanie tego.
A podłączę pod te sześć tych ultimate'ów, co mam to. Myśl...
No i to ci się będzie długo i tak ładować.
No, ale to wiesz.
To postaw y, tego transformatora w drugą stronę, żeby na e- Extreme Volt, albo nie, lepiej nie, bo może walnąć.
Żadnego transformatora. Ja tylko podłączę to. Albo będzie wielkie boom, albo będzie... będą wszyscy żyli.
Albo będzie nowa mapa, albo nie.
No to jest pytanie. Stawiać? Stawiać?
Stawiaj.
Stawiam.
Stawiaj, a nie. Nie, dużego boom nie będzie.
O, ładuje się. Dobra. <coughs> Ładuję lapatroniki.
Ej, chyba będę grał w, w okienku. Nie będę grał na full screenie, bo mi się to laguje.
Ja też w sumie mógłbym zmniejszyć i byłoby ok. Śpiem.
Czekaj, ja też idę. No i...
No właśnie poszłeś spać. <laughs> Left the game.
Mhm.
No nawet przyzwoicie się ładuje. <clears throat>
O.
Trochę to czasu zajmie, ale się naładuje kiedyś.
No proszę. No, no zadziałaj, no proszę.
Czekaj, odłączę na chwilę M F S U, ten, mas fabrykatora, mówię M F S U.
Już sercem.
To powinno szybciej to się naładować.
Jest.
No, wow, mas fabrykator odłączyłem, ale leci!
Mam dwa te koks.
Setki tysięcy, setki tysięcy to jak sekundy wpadają energii.
A mnie non stop wywala. Hmm. No widzisz? Idę do tego reaktora naszego.
Hmm. E, czekaj, ile mas fabrykator y, przyjmuje? dwa tysiące czterdzieści osiem maksymalnie, nie? A później pierdut.
No. Jebudów, tak.
Ile? I...
Ja us... Nie, dwa tysiące czterdzieści osiem to już jest jebut.
To musi być dwa tysiące czterdzieści siedem, tak?
Nie wiem, ale czterdzieści osiem jest walnięcie, bo już sprawdzałem na singlu.
A ponoć robi takie, jeszcze nie widziałem jak, jak <laughs> fabrykator wybucha, ponoć robi takie jebudut, <laughs> ale duże jebudut.
No to jest takie masakryczne jebudut.
Myślisz, że pozbawiłoby nas to dachu nad głową?
Tak.
<laughs> Kusisz mnie.
Chcesz sprawdzić? Tylko że już wtedy zlagujesz tak serwer, że nie będzie dało się nic zrobić na nim.
Moje tysiące itemów. LOL. <laughs> Stary, ja to muszę postakować. Nie, ja muszę zrobić ten. Właśnie miałem robić te packagery, czy jak tam się nazywa dokładnie.
No, no, no.
Eee, z modu, patrz, nigdy nie mogę, zawsze mi ucieka z głowy ten mod. Factorization właśnie. No, muszę zobaczyć, jest Factoria, Factoria.
Factorization.
No, jakoś tak sobie.
Ej, postawiłem już te transformatory.
To ja ci zaraz przyniosę pierwszy orb z energią.
Ale słuchaj, nie o to chodzi. Tu chodzi mi o to, żeby mieć fusion coile, bo jak bez tego to nic nie zrobisz.
Fusion Coile?
No.
Eee, mów do mnie po polsku.
No te takie kosteczki to co, co
A, a jak się je robiło? Znaczy mam wszystkie potrzebne do nich ma...
ciężko.
Nie, nie mamy. <gasps> Mam sześćdziesiąt cztery Fusion Coile, <laughs> wziąłem sobie. Nie, żartuję. Wyrzucam je.
Czekaj, bo potrzebuję E U splitter cable, dwa takie potrzebuję.
Potrzebujemy zrobić tylko ten, e, ten na środku. Aha, beryllium cel potrzebujemy, czyli potrzebujemy Industrial Centrifuge.
Co to?
Centrifuge. Czyli na pewno dzisiaj nie zrobimy tego reaktora.
No nie, bo mnie wywala.
O. Dobra, idę z jednym Energy Orbem.
Kur-
A to i tak nie będziemy odpalali wtedy, nie?
No nie, no bo to i tak nie ma sensu, bo przecież patrz, na razie mamy tyle, a potrzebujemy jeszcze zrobić pierścień i połączyć to kablami.
Ty, a po co ja się tak sram? Ja zaraz ściągnę swoje ten solary i tu je podłączę i się naładuję. Patrz jak, patrz jak chwyta energię.
No. Czekaj, bo nie mogę się połączyć do twojego serwera.
Przed chwilą byłeś, chodziłeś.
No ale... O, o, jest. Nie.
No jest tak ogólnie troszeczkę dużo lagów.
No nie mogę. Ciekawe, czy jakby ten świat na singla wrócić, czy by też tak lagowało.
A spróbuję w wolnej chwili.
Możesz go tam do mnie wysłać też. <laughs> Chociaż nie, to nie ma sensu.
No. Dobra, podepnę to. Po prostu zabiorę swoje solarki. Na razie.
Idę z tego la lagera. O, muszę magnes włączyć. No, bo mi spadają do domu.
Magnes?
Panele. Teraz ja bym spadł. A stąd nie wyjdę. Kurde. Wyjdę. Na patencie. O. Okidoki.
Dobra, ja zrobię coś fajnego. No nie, no nie zrobię nic dzisiaj. Uparło się na mnie.
Trudno.
Lox, masz za dużo itemów na mapie.
To jest niestety, nie jest Bukkit, nie wyczyszczyć ich.
<laughs>
Z tego co mi wiadomo, to nie ma na wanilkę tych e, pluginów.
No niestety.
Okej, dobra, ładuję już tą <coughs> do A S-u.
<laughs> Ale jest moc z tym A S-u.
No dobra, to jest kurde dobry pojemnik na energię.
Zarąbisty, nie dość, że dużo daje tej energii, to jeszcze jest... Jest pojemny.
Widzisz, przydały się na coś moje ultimate'y.
<laughs> Na mój hełm?
No, wziął sobie, przyszedł do mnie, zrobił sobie ultimate'a, bo stwierdził, że musi mieć Ultimate Solar Helm. Bo zrobił Gravi Chest i, i nie może latać, bo mu za szybko energia schodzi. Dobry.
A polatam sobie.
Spoko. Mm. <clears throat> To czekaj. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Mówisz jakieś kable.
No, są takie dodatkowe kable, tylko ja super...
Powiedz, jak się nazywają.
Super conductive wire, coś takiego.
Super... Superkonduktor?
No. Nie, czekaj, już ci powiem jak.
Superkonduktor.
O Jezu, nie, nie powiem ci jak.
Jak wyglądają? Takie grube z trzema kropkami?
No tak, takie... Mm, czekaj, już ci powiem, bo dokładnie nie pamiętam, jak one wyglądają.
Bo dwa superkonduktory są. Jest ten, co się robi do Gravi Chesta.
Poczekaj, już ci szukam. Grod, czy...
Nie ma łaje, nie piszę.
Superconductor wire.
Jest. Nie mów, że nie ma, bo go widzę nawet. Tylko mnie non stop wywala.
Super. Czy nie piszę wire, wire, u, no, u mnie. Aha, taka skrzynka to jest.
Mhm. To jest taki gruby kabel, taki jak blok.
Znaczy u mnie to wygląda jak skrzynka, jak blok.
No.
No, jak to się craft... Boże, czy ich powaliło? Na cztery kabelki, cztery Advanced Machine bloki. Ja wymiękam.
Lox nie, ja idę do jakiegoś świata, bo mnie normalnie zaraz...
Idź do jakiegoś świata.
Mnie normalnie tutaj zaraz zlaguje totalnie.
Ile tych kabelków będzie trzeba, że tak spytam?
Eee, czekaj, na górę to... A z szesnaście minimum.
szesnaście.
Zależy gdzie, zależy gdzie ustawimy ten, tego całego storage unita.
No to szesnaście jeszcze, szesnaście jeszcze przeżyje.
szesnaście do dwudziestu, no.
No, dwadzieścia też przeżyje.
Tak, tylko ja nie przeżyję, bo mnie laguje.
Eee,
Dobra, wpadam do swojego świata.
trzy superkonduktory i dwa energy flower.
Polatam sobie. To robisz te kabelki?
Ustawię crafting.
To ty, ty ustawiasz crafting, a mnie laguje. Co?
<coughs> Przepraszam. Nie, nie, nie jest tak tragicznie z nimi, wiesz?
Ale glowstone się wolno...
Stwierdzam, że jednak przeżyjemy.
Co?
Dobra, cztery Advanced, dwa Energy Flowy i trzy Superkonduktor.
Pium.
A fajnie ten superkonduktor wygląda, tego się nie, nie można położyć jak kabla?
Mhm.
Ale nie, nie, taki mam ten, ten, ten co do Gravichesta się używa, taki ten, no.
No kładziesz go jak kabel po prostu. Aha, to nie. To nie jest to.
No wiem, wiem.
To nie jest to.
Jest super condenser i super conduct wire, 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 no.
Ty widzę, że... Widzę, że tutaj młody zapuścił się na świecie surowcowym.
Okej.
Co tu kurde? Gdzie ten młody wlazł? Tu młody szukał diaksów, widzę.
Czekaj, to było chyba tak, o ile pamiętam. A jak? Dobra, ustawiłem crafting tego. To i tak nie zwalnia nas z tego, że musimy zrobić... Musimy zrobić ten, no. Centrifuge, Industri-, Industrial Centrifuge.
O.
No trzeba, żeby zasilać czymś ten reaktor. Ale będzie dawał dużo energii.
Ile?
No, jeden cztery tysiące E U na...
A będą cztery. To szesnaście tysięcy. Ja podepnę pod to mass fabrykatora.
No.
A po co te... Y, y, co to na dole jest?
To ci zrobi mega boom.
Jakieś M F S U?
Co?
Czy co tu? Nie, co tam na dole postawiłeś?
Jakie M F S U?
No?
Te dwa, te dwa takie? Konden-, y, transformatory.
No wiem.
No, high voltage transformator, nie? Bo one muszą być.
A bo fusion... Nie, nie, dobra, nie rozumiem, czemu muszą być. Wytłumacz mi, czemu muszą być.
No bo musisz dostarczyć przez coś energii.
No.
I żeby się też dobrze dostarczało, musi, muszą być takie kondensatory. Znaczy nie kondensatory, tylko transformatory.
Bo do fuż...
Żeby to, no żeby naładowało.
Bo to widzę, że to jest przy wejściach do fusiona. Wchodzi, wchodzi, nie?
Mhm.
Aha.
No.
I to z tego górnego mam ładować. Z A S U. A czemu A S U jest puste?
Co do górnego? Jak to jest pusto?
No ładowało się i tak patrzę, że jest puste.
Idę do te, tam do ciebie, może mnie nie zlaguje.
A nie.
Byłem trochę w świecie.
Jakieś... Yy, trzydzieści trzy miliony jest energii już.
To jeszcze chwilę. Tylko nie mamy tych.
Kabli? Nie.
Mhm.
Czyli nie odpalimy go.
Nie, yy, coili. Noż, patrz, laguje mnie.
Co? Ale patrz, było wcześniej dobrze. To coś nagle tak się zaczęło teraz wieczorem dziać. Eee, mój dostawca internetu może też...
No.
Nie, może mój inter-, dostawca, dostawca internetu stwierdził, że przytnie mi łącze, dlatego że miałem w piątek zapłacić, a pieniądze mi na...
Albo za dużo nagrywa.
przyszły w piątek trochę za późno, już nie mogłem z banku, znaczy z tego banku akurat nie mogłem wybrać, bo z niego mogę tylko wybierać ręcznie, bez żadnej karty, bez niczego.
Mm, teraz
Ale ty, ja nie rozumiem, co mój system odpierdziela, że on cały czas próbuje robić coś z ore.
nie wiem. Lex, chyba skończymy nagrywanie, bo wiesz, coś mnie laguje dzisiaj.
Ale ja wiem, co laguje.
<laughs> Co mnie laguje?
Itemy latające, bo u mnie się coś im powaliło w głowie.
No właśnie. No i bach. Nie, to dzisiaj nic nie zrobimy.
Zrobimy, zrobimy. Ja muszę tylko je usunąć. Właśnie to robię.
Fajnie to wymyśliłeś, ten pojemnik na reaktor. No.
Czemu on próbuje...
Connection lost.
Czy ktoś zamawiał koper w jakiejś niestworzonej ilości?
Mm-mm.
Muszę tu ekstraktor pod, pod, moduł podłączyć.
Patrz, jak się nie ruszam, to mi nic nie robi.
Nie, bo system zwariował trochę. Już wiem, dlaczego są lagi. Bo on próbuje przerobić cały koper, chociaż nie wiem dlaczego.
Bo? Hmm.
Dobra, zaraz, zaraz usunę te lagi. <clears throat> Sekund pięć. To czekaj, ja wstrzymam nagrywanie i... No. <clears throat> Okej, usunąłem problem <clears throat> z latającym koprem. O, Madej poleciał. Mm, jak tam się nam naładowało ten? trzydzieści siedem milionów. Jeszcze się ładuje. No to niech się ładuje.
I jestem.
Śpisz? Nie, jesteś tu.
Wiesz co, już... Nie, jestem tutaj cały czas.
Śpisz na klawiaturze, co?
Nie śpię jeszcze.
Jeszcze nie.
Mm, co tam z tym A S-u? No, pokaż się, ile tam masz.
Ty, ja mam w torbie... Co ja mam w torbie? A. Większość tego kopru mam w torbach. Znaczy większość, no nie większość, ale sporo.
O, wiesz co bym teraz tutaj zrobił?
Nie.
Najchętniej naładował sobie Gravi Chest.
Spadaj. Naładuj się w moim. Chociaż nie jest naładowany. O.
Chwilę. Dwa tysiące.
Dobra, to niech się to ładuje. My musimy i tak zrobić e, centrifuge'a, industrial centrifuge. Ale to chyba już nie dzisiaj będziemy robili, co?
Żeby zrobić tak.
Jutro.
No chyba nie, jutro się zrobi.
Jut-, jutro. O której jutro z uczelni wracasz?
Ja jutro wieczorem będę koło... Czekaj, koło tak po, po osiemnastej parę minut.
No, ja też gdzieś po czwartej wrócę. Coś tam w domu tego. No, to wieczorem zrobię. Dobra, no to tyle.
No.
To na razie żegnamy się z wami. Cześć, trzymajcie się.
No, na razie.